Przedstawiciele Stali Gorzów po przegranym meczu w Częstochowie cieszyli się, jakby zdobyli Mistrzostwo Polski. A mimo wszystko wciąż są bliżej spadku niż pozostania w lidze. Włókniarz bowiem bez problemu jest w stanie przekroczyć barierę czterdziestu trzech punktów na Jancarzu, a nawet wygrać rewanż. Z dwóch prostych powodów. Kacper Woryna nie odjedzie już tak drugiego, kiepskiego i bezbarwnego meczu. Wychowanek rybnickiego Rowu zdobył zaledwie siedem punktów i w dodatku został wyprzedzony na trasie nawet przez Oskara Fajfera, co już w ogóle można uznać za skandal. Zawodnik, który dopiero co awansował do Grand Prix, zostaje wyprzedzony na trasie przez czterdziestego trzeciego zawodnika ligi ze średnią jeden kropka dwa siedem sześć. I to jeszcze na swoim stadionie. Istny blamaż. Natomiast jestem pewien, że drugi taki mecz Kacprowi w tym sezonie już się nie przydarzy. Chociażby z tego powodu, że w rundzie zasadniczej zdobył aż czternaście punktów w Gorzowie. Drugim, dość kluczowym powodem jest to, że ani Vaculik, ani Thomsen nie pojadą już po sześć razy, jeżeli zakładamy, że Stal nie będzie u siebie przegrywać. I tym samym nie będą mogli korzystać z rezerw taktycznych. Za to możliwość takich rezerw, o ile będzie taka potrzeba, będzie leżeć po stronie częstochowskiego klubu. Dużo łatwiej jest wtedy kontrolować wynik. Inną kwestią jest to, że Thomsen raczej nie zaliczy już tak udanego występu jak w Częstochowie. Doyle'owi też raz przydarzył się taki wypadek przy pracy i zdobył dwadzieścia punktów we Wrocławiu. Nic dwa razy się nie zdarza, aha, no chyba że to, że kluby, w których występuje Lebiediew, spadają z ligi. To się przydarza. Reasumując, uważam, że mimo wszystko więcej kart w swojej talii bez wątpienia ma trener Włókniarza Częstochowa. Dlatego też jestem wręcz pewien, że gorzowska radość była przedwczesna i to właśnie Włókniarz wygra ten dwumecz. A ty jak uważasz? Zostaw like, suba i napisz w komentarzu, co sądzisz. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.